Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w niedzielę. W tej chwili minus 2 stopnie. Mróz zelżał, ale taki pochmurny dzień. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. A ja mam przygotowane płatki. Płatki górskie. Jakoś tak do tej pory potrawy mleczne raczej dla mnie mogły nie istnieć, a ostatnio przerzuciłam się na płatki górskie i bardzo mi smakują. Lubię, jak się tak wykleją, smaczne. Pyszności. Skarpetki przybywa. Teraz już będę pracowała na tyle, czyli już tutaj mam tył, nitka jest z tej strony, tutaj mam tył i będę wyrabiała już piętę. I gładko będę robiła. Będzie gładka skarpetka, to znaczy stopa będzie gładka. Tak się wzięłam za te skarpetki, że bardzo mi się to podoba i o. I przydają się. Akuratnie taka zima. Dawno takiej zimy nie było jak w tym roku. Więc jak najbardziej skarpeteczki ogrzewają stopy. Angela pytała mnie pod ostatnim filmem, w ostatnim komentarzu, pytała, czy będę robiła wzorem. Tak, ja już mam w planie dla siebie taką jakąś jasną skarpetkę. Nie wiem jeszcze jakim wzorem, ale to wykorzystam do wzoru, do robienia wzorem. Wykorzystam ten sposób: 3 oczka prawe, jedno lewe, 3 oczka prawe i w tych 3 oczkach prawych coś tam wrobię. Jeszcze nie wiem co, ale coś takiego, żeby rozszerzało tą skarpetkę, żeby nie ściągało. Jakiś taki wzór. Nawet ryż jest taki pojedynczy, bo ten podwójny ryż to jest ściągający, trzeba więcej oczek dobierać. Ale pojedynczy to tak rozluźnia. Tylko że tutaj w tym przypadku inaczej to wszystko przebiega, ponieważ no, jest włóczka, robię włóczką z dwóch włóczek. To już jest samo w sobie ściągające. No ale nic, zobaczę co tam, coś tam zawsze będzie, coś wyjdzie. No i fajnie.
Niedzielny obiadek, bardzo pyszny. Skrzydełka w potrawce, wszystkie warzywa tutaj są. Pyszności. Mój kącik gotowy. Tutaj lubię sobie teraz siedzieć koło kaloryfera, cieplutko. Dobre światło, więc mogę sobie dziergać. Kawka pyszna, do tego czekoladka. No i najważniejsze, że pięta zrobiona. Pięta zrobiona. Podeszwa się robi. Stopa. No i następna skarpeta męska dla Krzysia. Krzysiu zadowolony z tamtej, więc będzie następna. Jak zaczęłam robić te skarpety, to nie wiem, czy przestanę. Bo można przecież robić i takie wiosenne, i letnie, ażurowe. Ach, pomysłów będzie co niemiara. Teraz jestem na etapie właśnie robienia skarpet i bardzo mi się to podoba. Włóczka jest, tak jak już pokazywałam, podwójna. Cieplutkie będą, bardzo takie. I one się tak naddają. Super. Fajnie mi się dzierga. Tym bardziej, że dostałam alert na komórkę, żeby nigdzie się nie wybierać, bo ma być gołoleć dzisiaj jeszcze, także tym bardziej takie miejsce jak w sam raz.
Dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was ciepło. Miłego weekendu.